Ósmy Ogólnopolski Rajd Rowerowy przez miejscowości Gminy Jedlicze.
Jedzie lider!
Dzisiaj odbywa się już po raz ósmy wspaniały rajd, wyjątkowy, rajd familijny po miejscowościach gminy Jedlicze. Inicjatywa, która jest wyjątkowa ze względu na to, że uczestniczą w niej zarówno osoby, które trenują jazdę rowerową, więc mają tą siłę w mięśniach, ale także i rodziny z małymi dziećmi. Idea polega na tym, że jedzie peleton, ten, kto do pewnego punktu określonego dojeżdża pierwszy, czeka na wszystkich, aż dojadą, ostatni uczestnik i wtedy kolejny etap pokonuje się razem. No a przy tym piękne widoki w gminie Jedlicze. Z roku na rok mamy więcej uczestników. Przyjeżdżają do nas nie tylko z terenu gminy Jedlicze rowerzyści, ale z całego województwa podkarpackiego, a nawet z województwa małopolskiego. Zatem tak, ten element integracji, czyli połączenia sportu, spotkania, wielkiej sympatii, radości, radości z życia, radości z tych endorfin, które można przy odrobinie potu też z siebie wykrzesać. To jest takie naturalne. I na tym polega wyjątkowość rajdu organizowanego przez Wojtek, czyli rajdu po miejscowościach gminy Jedlicze.
Staramy się, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby te rajdy, bo rajdy są dla, dla wszystkich, i dla całych rodzin, i dla wszystkich. No, rajdy pewno to jest takim może naszym największym takim przedsięwzięciem, który jest już ósmy rok, robimy ten, ten rajd, także no, to już jest kilka lat. Trasa dzisiejszego rajdu liczyła trzydzieści jeden kilometrów, wiodła przez większość miejscowości gminy Jedlicze. Święto, ja bym nazwał. Raz do roku tutaj u nas takie święto rowerowe duże.